Yo, z tej strony Kuba, a wy znajdujecie się na Lootboxie. Dzisiaj odcinek będzie poświęcony nieco więcej grom, ponieważ znalazłem w owej tematyce więcej ciekawych smaczków. Zaczynajmy. Epic Games pozywa organizatorów nieoficjalnego festiwalu Fortnite. Nieoficjalny festiwal inspirowany grą Fortnite odbył się w dniach od 16 do 17 lutego w brytyjskim mieście Norwich. Twórcy zapowiedzieli podjęcie kroków prawnych w związku z zaistniałą sytuacją. Firma Epic Games podkreśla, że całe wydarzenie nie miało większego związku z grą, a już na pewno nie było licencjonowane. Co myślicie o działaniu Epic Games? Koniecznie napiszcie w komentarzu. Zapowiedź bossa w Sekiro Die Twice szokuje wielu fanów. From Software kontynuuje swoją politykę wrzucania materiałów promocyjnych nie odkrywających linii fabularnej. Tym razem padło na Lady Butterfly, jednego z bossów w grze. Jak myślicie, czy gra przebije popularne Soulsy? Ja na pewno będę się zbierał do kupna.
久しいな、フクロウのせがれよ。
W sklepie Morele rozpoczyna się promocja, która nosi tytuł Gamingowe Mistrzostwa Świata. Odbywa się ona ze względu na IEM Katowice 2019. Możemy kupić taniej m.in. konsole Nintendo Classic Mini NES, procesory AMD oraz myszy SteelSeries Logitecha i klawiatury Razera i Modecom. Myślę, że Morele wyszło z bardzo dobrą inicjatywą. Polecam zerknąć na przeceny i nakupić ile się da. Jedna z najlepszych indyków ostatnich lat, Darkest Dungeon, doczeka się kontynuacji. Odpowiedzialne za pracę studio Red Hook ogłosiło oficjalnie za pośrednictwem krótkiego teasera, że Darkest Dungeon 2 powstaje. Znakiem rozpoznawczym owej gry jest turowy system walki, co może nie przypaść do gustu części graczy. Ja mimo że miałem mieszane uczucia co do pierwszej części owej gry, to zdecydowałem się zagrać i serdecznie wam polecam również spróbować swoich sił w Darkest Dungeon.
In the howling darkness of the end, men will become monsters. But hope will ride with those courageous enough to carry the flame.
Social mediach pojawiły się pierwsze reakcje związane z filmem Kapitan Marvel. Jak wypada owa produkcja zdaniem osób, które miały okazję zobaczyć Kapitana Marvela? Pierwsze recenzje pojawią się dopiero 5 marca, gdyż wtedy zostanie zniesione embargo na teksty dotyczące filmu. Marvel Studios zorganizował jednak przedpremierowy pokaz dla krytyków. Jakie zalety posiada Kapitan Marvel? Przede wszystkim sprawdza się świetnie jako kino rozrywkowe, fabuła nie jest skomplikowana, a humor jest naprawdę zabawny. Czy wy też nie możecie się doczekać najnowszej produkcji Marvela? Dajcie znać w komentarzach. Dzięki za obejrzenie tego filmu, mam nadzieję, że się wam spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję. Jeżeli wam się spodobało, dajcie znać w komentarzu, to na pewno motywuje i trzymajcie się, do następnego, yo!